Na luźnym streamie. Super miejscówy. Dla spoko ziomeczków. Zapraszam, wpadajcie na live'a. Dzisiaj gadamy o różnych tematach, oglądamy sobie różne fajne miejscówki i dobrze się bawimy, więc zapraszam, wpadajcie i pełen luzik. Siema, siema, Miki Boy. Zobaczcie, zobaczcie, tutaj jest no, noclegownia dla bezdomnych. Zobaczcie, tu mamy noclegownię dla bezdomniaków. Są bezdomniaki, widzicie? O, sobie śpią już. Wcześniej jeszcze one już śpią. Dziwne to, tam macie fajne lilie. Jasno jeszcze jest, już śpią. Czym one się tak zmęczyły? Dziwne. No nic, lecimy dalej. Zobaczyć jeszcze jakieś fajne miejsca. Zostawiamy bezdomniaki kaczuchowe. Z paniem. Co z paniem? Lecimy dalej. Zmęczyły się spaniem, pewnie tak. Tak, koty. Koty wstają, żeby się położyć spać znowu. Czyli śpią, śpią i wstają, żeby się znowu położyć spać. Takie życie, słuchajcie. Takie życie na ciągłym spaniu. Siemka, siemka, słuchajcie, zaczęliśmy live'a. Zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o komentowaniach, wpadacie, to się od razu przywitajcie, zostawiajcie lajki, udostępniajcie. A my idziemy dzisiaj oglądać fajne miejscówki. Zaraz wam pokażę jeszcze fajną miejscówę. Nie wiem, czy będzie widać. Zobaczcie, jaki fajny mostek podświetlony jest. Super glanc. Jest na czym oko zawiesić. Siema, siema. Słuchajcie, zapraszam na live'a. Zaczęliśmy dopiero parę minut już. Już jest od samego początku, więc zapraszam. Dzisiaj gadamy na różniste tematy. Pamiętajcie o lajkowaniu.
Siema, siema. Nowe budki, wiadomo. Pierwsza klasa. Cała pensja poszła na totalny outfit. A my idziemy sobie zobaczyć jakieś fajne miejsca, więc zapraszam, zaczynamy live'a. I sobie zobaczymy jakieś fajne miejscówy. Jakieś muchy tu latają. Zobaczymy, czy dzisiaj się ten live trochę rozwinie, czy będzie taka smęta jak ostatnio. Czy wszyscy śpią o tej porze, albo gdzieś imprezują, nie mają czasu na live'y. Dlatego czekamy na towarzyszy. Komentować, lajkować, udostępniać i subskrybować ten kanał. To jest najważniejsze. Idziemy zaraz na kładeczkę sobie pochodzić trochę. Dlatego zapraszam. Dopiero zaczęliśmy live'ika. Gadamy na różne fajne tematy, dlatego zachęcam do komentowania. Nie ma co się bać. Komentujcie, piszcie, lajkujcie. A my idziemy. Live'ik na totalnym luzie, bez żadnych filtrów. Więc właściwie gadamy o wszystkim. Więc zapraszam. Pamiętajcie, żeby udostępniać tego live'a jak największą ilość osób. A my sobie chodzimy. Chodzimy i podziwiamy piękno natury. A tak sobie idę, żeby rozprostować kości trochę. Hejo, hejo, zachęcam do komentowania. Wpadajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i odpalamy zaraz live'ika. A na razie sobie chodzimy, oglądamy różne fajne miejsca.